Dawid, jak ci minął dzień?
Ale całkiem w porządku, fajnie w biurze, także robota lekka, przyjemna, także fajnie. Tu tylko widzę, <laughs> no o, to ja się schowam. Ja się muszę tu, widzisz, chować przed niektórymi.
Trudne życie masz w tej kadrze, drzwiami cię tutaj uderzają, a taki pracowity dzień.
No, pracowity dzień, ale oni też mieli pracowity dzień i temu właśnie, widzisz, jakoś tak, tak jest, nie każdemu ten <laughs> pracowity dzień tak do końca dobrze wyszedł. E, ale nie, oczywiście ja jestem zadowolony z tego, co, co ja pokazywałem na skoczni. Myślę, że chłopaki też mogą być zadowoleni, mimo tych tu drzwi, że też się znaleźli w dziesiątce, więc też, też, też myślę, że porządny wynik.
Kamil tutaj nie wiem, jak te drzwi otworzył, ale ty, no, odważę się powiedzieć, z buta w ten próg wjechałeś tutaj. Trener mówi najlepszy skok w sezonie. Też to czułeś?
E, znaczy, czułem, że ten drugi skok naprawdę był e, fajny. Właśnie weszło to tak w próg jak, jak trzeba. Trochę się zdziwiłem, bo wydawało mi się, że z tego powinno trochę dalej, dalej polecieć, no ale koniec końców i tak dobrze.
Gdzie jest twoja granica, skoro nadal jest niedo- niedosyt? <laughs>
Znaczy, ja tak, to na dole już tak właśnie mówiłem, że jak pojedziesz top speeda, dostaniesz same dwudziestki, skoczysz najdalej, to wtedy można uznać, że temu skokowi już nic nie brakowało.
No ale wtedy to po to żyć dalej, to chyba warto, żeby ten niedosyt <laughs> zawsze był.
No dokładnie, dlatego ja cały czas z dnia na dzień sobie pracuję, bo wiem, że wiem, że jest nad czym po prostu, mimo, mimo tego, że to może takie jest mozolne, mozolna gadka, że, że praca i praca i praca, no ale bez tego no trudno sobie, e, że tak powiem, marzyć, marzyć o sukcesach. Znaczy marzyć można, tylko tutaj bardziej trzeba pracować i je spełniać, niż tylko se marzyć.
A gdzie tam mozolne? Widzisz, my cały czas za wami jeździmy, cały czas ciekawi jesteśmy, tym bardziej po wczoraj, kiedy mówiłeś, no te czuby nart troszeczkę za szeroko, to była ta zmiana, która tyle dała?
E, znaczy to jest coś, co powinienem za każdym razem pilnować. Czasami się tak zdarza, że gdzieś tam e, mi uciekają. No dlatego, dlatego też mówię, że ta praca jest, jest potrzebna. Tak samo e, lądowania. Dzisiaj całkiem, całkiem fajne i, i myślę, że mogę być z nich zadowolony, ale ciągle jeszcze, jeszcze można by było je troszeczkę poprawić.
Puchar Świata, wrócił się nad raniem.
Te, te skoki tu są dużo lepsze, czy po prostu obiekt lepiej spasował? Bo mówiłem, że w Predazzo ta relacja wasza była taka sobie z tym, z tą skocznią.
<laughs> Trzeba było Kamila tą piosenkę nagrać, bo zaśpiewał, zaśpiewał ładnie.
Może coś się załapało.
E, znaczy tutaj skocznia też przede wszystkim trochę większa, więc e, no przyjemniej się po prostu lata. Na małej skoczni e, nawet przy tych dobrych skokach e, ledwo się człowiek ułoży do lotu, już trzeba, trzeba lądować. E, tam akurat no, też miałem taki, takie dni, że nie do końca to zagrywało tak jak, tak jakbym chciał, a tutaj naprawdę, naprawdę przyjemnie.
To jest tak, że jak się jest w formie, to się wykłada jeszcze bardziej na te narty, bo kiedyś nie byłeś uważany za lotnika, a tutaj to wygląda niesamowicie.
No to wtedy gąsiora się lepiej wyciąga właśnie. O tym cały czas mówimy, że to trzeba nie tak jak kuropatwa, i no jak gąsior trzeba tą szyję wyciągać w powietrzu. Bo to jest taka główna zasada, że z progu się kładzie jak na pierzynę i później w powietrzu wyciągasz gąsiora i, i lecisz na sam dół.
I to był przepis właśnie na wygranie konkursu w Titisee Neustadt. Gratulacje, Dawid.
<laughs> Dzięki.